Kończą się zapasy krwi. Krwi brakuje między innymi w Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Olsztynie. A dodajmy, że oddanie w ciągu kilku minut jednorazowo czterysta pięćdziesiąt mililitrów drogocennego płynu może uratować życie nawet trzem osobom.
Mamy listopad, więc teoretycznie powinno być krwi pod dostatkiem, a my mamy niedobory. Głównie oczywiście zero R H minus. Jest to krew, której potrzebujemy cały rok, ale w chwili obecnej mamy naprawdę jej bardzo mało, około dwudziestu pięciu jednostek w banku naszym. Nie wiem, ile mają szpitale, mam nadzieję, że trochę mają, ale to jest naprawdę mało. I tutaj taki apel może do osób, które nigdy nie oddawały krwi, a mają grupę zero R H minus, żeby się do nas zgłosiły, żeby się nie bały, żeby się odważyły. Bardzo gorąco zachęcam.
Jak dodaje Grażyna Kula, dyrektor Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa, z krwią R H ujemną jest zawsze problem. Jest też duży popyt i zapotrzebowanie na płytki krwi.
Tutaj jest też apel do dawców, bo my płytki pobieramy na dwa sposoby. Albo robimy to z krwi pełnej i wtedy zlewamy cztery jednostki, żeby uzyskać jedną jednostkę terapeutyczną płytek, albo pobieramy specjalnym separatorem i wtedy uzyskujemy od jednego dawcy jedną jednostkę terapeutyczną. Tych dawców na separator jest niewielu i mamy taką grupę już stałych naszych dawców, którzy oddają tylko płytki krwi, a z kolei, żeby wyprodukować z krwi pełnej płytki krwi, to musimy mieć jedną jednostkę terapeutyczną danej grupy, cztery osoby.
W związku z tym tych dawców musi być dużo więcej, by sprostać zapotrzebowaniu szpitali.
Szpitale w tej chwili naprawdę potrzebują bardzo dużo i krwi, i płytek. Obserwujemy, jak porównaliśmy sobie rok do roku, ubiegły rok, listopad i ten rok, to już wydaliśmy dwa i pół tysiąca jednostek krwi, czy K K C więcej niż w ubiegłym roku i o pięćset jednostek terapeutycznych płytek więcej niż w ubiegłym roku. To są liczby, mówią same za siebie, naprawdę to jest dużo.
Oddanie krwi jest w pełni bezpieczne. Wraz z badaniami trwa około godziny. Należy mieć przy sobie dokument tożsamości ze zdjęciem, numerem PESEL. Trzeba też wypełnić szczegółowy kwestionariusz, który zawiera pytania dotyczące stanu zdrowia. Każdy dawca otrzymuje posiłek regeneracyjny. Za czterysta pięćdziesiąt mililitrów krwi przysługuje kilka tabliczek czekolady. Dlaczego pan się zdecydował przyjść oddać krew?
E, Uważam, że jest to bardzo honorowy czyn. Należy pomagać, bo zawsze można człowiekowi uratować życie.
Od dawna pan oddaje krew?
E, Zacząłem w wieku osiemnastu lat, mam aktualnie dwadzieścia siedem i staram się na bieżąco chodzić i oddawać.
A proszę powiedzieć, co pana zmotywowało, by tą krew zacząć oddawać?
Kolega mnie namówił.
Co powiedział? W jaki sposób pana przekonał?
Zaproponował, żeby oddać krew i tak się utrzymuje.
Chcę pomagać. Moja mama kiedyś zachorowała, potrzebowała transfuzji, no i to mnie głównie skłoniło do tego, żeby zacząć oddawać krew.
Daje pan również płytki, czy to trochę się różni właśnie od oddawania krwi takiej tradycyjnej?
Tak, zdecydowanie trwa dłużej.
<laughs> No bo tutaj maszyna, jak widać, krew pobiera, odfiltrowuje, zabiera to, co jest jej potrzebne i oddaje pozostałość. A zwykłe oddawanie krwi, no to oddawanie krwi w całości.
Czy oddawanie krwi boli?
Mnie nie boli. Już oddaję siedemnaście lat i mnie nie boli.
Bardzo długo. A proszę powiedzieć, co pana motywowało, żeby przyjść i oddawać krew?
Brat mnie namówił i tak cały czas oddaję od tamtej pory.
Gdyby pan miał przekonać osobę, która się jeszcze nie przekonała do tego, to co by pan powiedział?
Że warto pomagać ludziom i to nie boli, trzeba spróbować.
Krew może oddać osoba zdrowa w wieku osiemnastu do sześćdziesięciu pięciu lat, która waży ponad pięćdziesiąt kilogramów. Każdy, kto zgłasza się do oddania krwi, powinien być zdrowy, wypoczęty, wyspany oraz po zjedzeniu lekkostrawnego i niskokalorycznego posiłku. Powinien też wypić około półtora litra płynów w ciągu doby. Minimum dwadzieścia cztery godziny przed oddaniem krwi nie można pić alkoholu. Nie należy zgłaszać się do oddawania krwi, jeżeli jest się przeziębionym z katarem lub przyjmuje się leki. Na stronie Krew Info widnieje aktualizowana codziennie ikonografika prezentująca zapasy krwi w dwudziestu jeden polskich centrach krwiodawstwa. Czerwona kropla oznacza, że krwi jest pod dostatkiem, wypełniona do połowy to stan średni, natomiast pusta sygnalizuje niedobór. W Olsztynie krew można oddać w siedzibie Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Olsztynie przy ulicy Malborskiej dwa.